No i jeszcze raz, tak? Tutaj widzieliście w miarę taki dobry pojedynek, który zakończył się akurat dla mnie sukcesem. Grajmy jeszcze raz. Muszę tutaj wykonać zadanie. Jeszcze 10 kart zostało do zagrania.
Będę walczyć z honorem. Będę dowodzić światłością.
No to lecimy. No co zrobić? Tutaj nic nie pasuje, nic nie pasuje. Odrzucę 3. No dobra. Mamy, gramy.
Tyle książek, tak mało czasu.
Gramy.
To nie ty wybierasz różdżki, ptasku.
I doładował go. Już go doładował. No dobra, póki co możemy zagrać ten sekret i rekruta jakiegoś dać. I rekruta. Też dał rekruta. No dobra, grajmy to. Im szybciej, tym lepiej. Ma 10 kryształów many. W następnej turze ja będę miał też 10. Ale go to doładował. Doładował. Aj, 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 aj. Panowie. Niedobrze, panowie, niedobrze. To musimy go wykończyć, no. A nie starczy nam. Nie starczy nam.
Pozwól mi się zastanowić.
Wszystko musimy postawić, wszyściutko. Dwa razy zryw. No musimy, niestety. Musimy. Dwa razy zryw.
I co nam zostało? Rekruta zagrać. No ale trzeba było tak zrobić niestety. Tu już za mocno pojechał. <laughs> Za mocno doładował go. No świetnie, świetnie tutaj. Dobrze, że tu z jednym punktem <clears throat> życia. To naruszymy tutaj boską tarczę chociaż, tak? Naruszymy. Teraz co? Zagrajmy tu kolosa może. Zagrajmy kolosa. Ajajajajajajajajaj. Świetne zagranie, świetne zagranie. Świetne zagranie. No, szukamy czegoś, szukamy. Oby jakieś murloki ze zrywem się trafiły, bo to nie przetrwamy tego. <laughs> Nie przetrwamy. No jedyna szansa, że jakieś ze zrywem coś będzie. No mamy zryw, ok. No to lecimy. Tutaj musimy naruszyć boską tarczę. Ale już tutaj cała reszta już leci. Ojej, ponownie, ponownie mam. Nieprawdopodobne, no. <laughs> Nieprawdopodobne. Szok normalnie. Wykosi mi tu wszystkich. <laughs> Wszystkich mi tu wykosi. Dobrze, już tam się wtasował, chociaż wtasował. No dobrze, nie ma kart na ręku, po jednej będzie dobierał. Starczy mu? Ajajajajajajajajaj. Co tu robić, panowie? Tutaj kolosa. Pozostaje tylko kolos, no.
No zobaczymy, zobaczymy. Jedna karta mu doszła. Ale jaka? <laughs> Ale jaka?
Pozwól mi się zastanowić.
No właśnie. Ale jaka? No będzie tu doładowywał. Doładowywał. Po kolei wszystkich. Po kolei. Jemu chyba starczy. Starczy. No, żeby nie doładowanie tutaj, ta księga mądrości mu tutaj pozwoliła zakończyć. No, świetnie, świetnie. Pięknie, pięknie to rozegrał. Gdyby nie ta księga mądrości, no to jeszcze byłyby szanse. No ale mamy porażkę, niestety. No dobra. Gramy dalej, gramy dalej. Już za chwilę następny pojedynek.